Czy wiesz, że producenci muzyczni są jedną z głównych grup narażonych na depresję? Oczekiwania ze strony fanów, olbrzymia odpowiedzialność za własną markę i wszechobecne używki sprawiają, że coraz częściej możemy usłyszeć o problemach emocjonalnych gwiazd E D M. Niektóre duety decydują się na podział obowiązków, a solowi artyści na urlop, który pomaga im wrócić do psychicznej równowagi. Niestety zdarzają się również scenariusze tragiczne, jak samobójstwo Avicii, które wstrząsnęło branżą muzyczną. Postanowiłem poruszyć ten trudny i na swój sposób kontrowersyjny temat, a tym samym wyjaśnić, jak to możliwe, że na pozór ludzie prowadzący życie jak z bajki wewnątrz samych siebie przeżywają dramat. Zaryzykuję i postaram się być głosem tych wszystkich ludzi, którzy mają dość uśmiechania się na Instagramie i mają ochotę powiedzieć, że czasami po prostu nie jest kolorowo. Czy niewyobrażalne pieniądze, sława, uznanie fanów i podróże po całym świecie to klucz do szczęścia? Odpowiem na to pytanie, opierając się o historię między innymi Nickiego Romero, Hardwella, Blasterjaxx czy przykład z naszego podwórka, czyli niezwykle szczery post Thomasa Clouda, organizatora znanego cyklu imprez We Are The Future. Zapraszam do oglądania. Zanim zacznę omówienie tego tematu, chciałbym z całego serca podziękować za niezwykle ciepłe przyjęcie poprzedniego filmu, w którym omówiłem powody mojej nieobecności. Ilość pozytywnych i podnoszących na duchu komentarzy przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Podobnie z wiadomościami prywatnymi i mailami, które otrzymałem, momentami po prostu <laughs> byłem wzruszony, że to, co robię, ma aż taki wpływ i takie znaczenie dla innych ludzi. Z całego serca dziękuję za wasze wsparcie. Szczególne słowa uznania kieruję do duetu D J Kuba and Neitan, bo zarówno Kuba, jak i Adrian skontaktowali się ze mną na priv i podzielili swoimi pomysłami, podnieśli na duchu i dodali motywacji, co naprawdę wiele dla mnie znaczy. Przyznam się, że bałem się wrzucić ten materiał, bo niełatwo mówi się o problemach i o pieniądzach, a tym bardziej w kontekście problemów finansowych. Wielu z Was zaproponowało uruchomienie Patronite, przemyślałem to i wprowadziłem w życie. W komentarzu pod filmem, jak i w opisie filmu znajdziecie link do mojego profilu na Patronite, gdzie możecie dołożyć swoją cegiełkę do rozwoju kanału, jak i społeczności Essential Music. Jeśli macie taką możliwość, to z góry dziękuję za każdą formę wsparcia. A teraz powróćmy do tematu filmu. We wstępie wspomniałem o samobójstwie Avicii jako skrajnym przykładzie na to, że zaburzenia lękowe i depresja mogą mieć tragiczny koniec. Wspomniałem o tym również dlatego, że śmierć Tima przełamała pewne tabu przemysłu muzycznego, a szczególnie można to było odczuć w kręgu muzyki elektronicznej.
Temat zagrożeń, jakie niesie ze sobą kariera światowej sławy D J-a producenta, przestał być zamiatany pod dywan, a nawet stał się polem do dyskusji. Myślę, że głośna decyzja Hardwella o urlopie i odpoczynku od bycia gwiazdą, co mówiłem w osobnym filmie, jest idealnym przykładem na to, że artyści wyciągają wnioski z tego tragicznego zdarzenia. Jednak zastanówmy się, jak to możliwe, że realizując marzenie za marzeniem i odnosząc ogromne sukcesy, można być nieszczęśliwym? Skąd w ogóle się biorą lęki i depresja u gwiazd E D M? Po pierwsze, trzeba jasno powiedzieć, że w dzisiejszych czasach D J producent to jednoosobowa firma. Jasne, od pewnego etapu jest tour manager, ktoś, kto pomaga ogarnąć social media, własny odrzutowiec i tak dalej. Ale nie zmienia to faktu, że główny ciężar spoczywa na artyście, który za wszystko odpowiada własną twarzą, własną marką. Po drugie, zakładając, że artysta sam tworzy muzykę, w natłoku obowiązków trzeba znaleźć czas na produkcję utworów, co wiąże się z utrzymaniem inspiracji weny, która lubi swobodę. I po trzecie, nawet jeśli już ogarniemy swój umysł, to nie zmienia to faktu, że trasy koncertowe wyczerpują fizycznie. Nie da się uniknąć jetlagów ani zignorować nieprzespanych nocy. A to dopiero początek. Podczas wywiadu z Sikdope'em zapytałem go, na ile życie znanego D J-a producenta wygląda tak jak na Instagramie. Dawid powiedział, że to, co widzimy na Insta, to jakieś dwa procent z tego, jak naprawdę wygląda życie D J-a w trasie. Dlaczego więc nie widzimy na social media tych pozostałych dziewięćdziesięciu ośmiu procent? Tutaj pozwolę sobie na trochę własnej refleksji. Facebook, YouTube czy w szczególności Instagram wytworzyły wokół siebie pewną bańkę. Jest to bańka szczęścia, która ogranicza spektrum uczuć, jakimi dzielą się z nami artyści, tylko do tych pozytywnych. Wchodząc na Insta Stories, podświadomie oczekujemy zabawnych i pozytywnych treści, swego rodzaju ucieczki od własnych problemów. Może ktoś ma nowy samochód, może jego utwór bije rekordy popularności, a może zobaczymy kilka ujęć publiki w szale zabawy. Z pozoru, co w tym złego? Jest potrzeba, więc i są ludzie, którzy ją zaspokajają. Poza tym, hej, przecież to przemysł rozrywkowy. Jednak trzeba tu podkreślić poważny minus. Takie ograniczenie emocji powoduje, że z czasem artysta zostaje zamknięty w klatce pozytywnych uczuć, nawet jeśli nie są prawdziwe. Zaczyna skakać i tańczyć, nawet jak jest smutny. Zaczyna śmiać się, nawet gdy ma ochotę płakać. Zaczyna udawać szczęście, nawet gdy w środku ma dość. Chcąc sprostać oczekiwaniom, a tym samym budując wokół siebie pozytywną i pełną zabawy otoczkę, artyści bardzo często zakłamują rzeczywistość. Niestety od emocji nie da się uciec, a zduszone dają o sobie znać w postaci zaburzeń lękowych czy depresji. I wtedy pojawia się ten szok. Jak to możliwe, że ktoś, kto wygląda na tak szczęśliwego na scenie i social media, może mieć jakieś problemy? Momentalnie przypomniał mi się tutaj wpis Nickiego Romero z dwa tysiące piętnastego roku, w którym wyznał powody swojej znacznie mniejszej aktywności. W ciągu ostatnich kilku miesięcy dostałem wiele wiadomości z zapytaniem, dlaczego nie wydaję tak dużo nowych utworów jak kiedyś.
Oczywiście ma to związek z koncertami, przez co mniej czasu spędzam w studio, ale główną przyczyną były zaburzenia lękowe. Cierpię na nie od dwóch i pół roku, odwiedziłem ponad dwunastu terapeutów, którzy mieli mi pomóc, ale w finale czułem się jeszcze gorzej. Ciężko jest produkować muzykę czując lęki, to wysysa z człowieka energię i pozostawia silne uczucie odrealnienia i niepokoju. Czułem, że zawodzę moich fanów, przez co dochodziła presja związana z oczekiwaniami. W tym samym liście do fanów Nicky potwierdził moje wcześniejsze słowa o tym, że stan flow, stan kreatywności jest możliwy tylko wtedy, gdy nie czujemy na sobie presji i jesteśmy wypoczęci. Być może podobne odczucia miał wspomniany w tym filmie Hardwell, który jako solowy artysta postanowił zawczasu wziąć urlop. A jak to wygląda, gdy pod aliasem kryje się duet? Tutaj mogę się odwołać do projektu Blasterjaxx, który od dwa tysiące piętnastego roku na scenie reprezentuje jedna osoba. Dlaczego? I wtedy to się stało. Mój pierwszy atak paniki. Nie mogłem oddychać. Kręciło mi się w głowie, a za mniej niż godzinę miałem wyjść na scenę. Nie wiedziałem, czy zwymiotuję, czy zemdleję. Przyszedł doktor i kazał mi przebiec się kilka razy. Przepisał również tabletki. Tak, tutaj również chodziło o zaburzenia lękowe, a konkretnie ataki paniki. Jak sam przyznał, dużo pił, jadł byle co, mało spał, przez co miał również mało sił do realizacji planów, obowiązki się piętrzyły i rosła presja. Generalnie wszystko to miało bezpośredni wpływ na jego samopoczucie. I tu przechodzimy do kwestii używek w świecie muzyki elektronicznej. Niestety, ale wielu artystów korzysta z mocniejszych czy lżejszych poprawiaczy nastroju. Mogę mnożyć przykłady i wiecie co? Zrobię to, żeby pokazać skalę problemu. W jednym z wywiadów Steve Angello wyznał, że na pewnym etapie kariery pił tak dużo, że jego lekarz powiedział wprost, że albo przestanie pić, albo nie zobaczy, jak dorasta jego własna córka. W jednym z odcinków swojego vloga Headhunterz przyznał się, że jest mu naprawdę ciężko i przechodzi załamanie nerwowe. Analizy tej sytuacji podjął się Laidback Luke, który trafnie wypunktował, że jednym z powodów takiego samopoczucia Willema jest alkohol. Jednocześnie Laidback sam wyznał, że był w podobnej sytuacji i jednym z głównych powodów, dla których zrezygnował z alkoholu, jest jego córka. Bezpośrednim przykładem jest historia Avicii, gdzie w filmie dokumentalnym wyraźnie była mowa o uzależnieniu Tima od alkoholu. Upraszczając temat, sięgał on po procenty, aby poradzić sobie z lękiem przed występami, presją i stresem. I teraz, żeby ktoś nie pomyślał, że to zjawisko dotyczy tylko ludzi gdzieś tam na szczycie sławy, że jest to niemalże jak z innej planety. Nie tak dawno ukazał się post Thomasa Clouda, polskiego D J-a i organizatora cyklu imprez We Are The Future. W swoim obszernym poście na fanpage'u powiedział wprost, że borykał się z uzależnieniem od marihuany. Z początku niewinny sposób na odstresowanie przerodził się w nałóg, który był sposobem na ucieczkę od problemów.
Jednocześnie nakreślił on skalę problemu na naszym, polskim rynku oraz to, jak bagatelizowany jest ten problem przez ludzi z branży. Na szczęście Tomek w porę otrzymał niezbędne wsparcie i pomoc, dzięki czemu wyszedł na prostą i wraca do działania. Z mojej strony ogromny szacunek za szczerość i odwagę do poruszenia tak trudnego i osobistego tematu. Zachęcam Was do zapoznania się z całym postem Clouda, link znajdziecie w opisie. Używki to poniekąd cena, jaką artysta płaci za to, aby utrzymać się w dobrym nastroju. I tutaj rodzi się pytanie, czy ukazywanie pozytywnych emocji wiąże się z oczekiwaniami fanów, czy może to artyści zamykają się sami w tej klatce z lęku przed odrzuceniem? Osobiście uważam, że oba powody są ze sobą ściśle powiązane. Bardzo często w znanych osobach szukamy inspiracji, szukamy promyka nadziei i pozytywnej odskoczni od rzeczywistości. I tak, gwiazdy często doświadczają niesamowitych sytuacji, jak na przykład podczas występu na głównej scenie Tomorrowland albo podczas własnego, wyprzedanego koncertu. Często zarabiają ogromne pieniądze, które pozwalają na luksusowe życie, ale nadal to nie jest całość opowieści. Wiecie, to tak samo jak przyjemnie ogląda się vlogi podróżnicze, bo nie doświadczamy tam kilku czy kilkunastogodzinnej podróży samolotem. Po prostu przewijamy wszystkie nudne i prozaiczne momenty, a przecież one również składają się na prawdziwe życie, na prawdziwy obraz. Wiem, że to, co mówię, może brzmieć nieco banalnie, ale sam muszę się przyznać, że mimo tej świadomości, przeglądając chociażby Insta Garrixa, raz po raz łapię się na tym, że odpływam do tej Nibylandii. Tutaj warto zastanowić się samemu, ile razy odpływamy do tego pięknego, ale jednak niekompletnego świata. Być może warto podjąć Real Life Challenge i pokazać, jak w pełni wygląda życie D J-a producenta. Włącznie z nudnym przemieszczaniem się z punktu A do B, włącznie ze zmęczeniem po imprezie, włącznie z chwilami słabości, chwilami zawahania. Po co? Bo właśnie wtedy można ukazać życie w pełni takim, jakim jest. Nie ma się czego wstydzić, przecież wszyscy jesteśmy ludźmi. Myślę, że to jest też dobry moment, aby powiedzieć o tym, że warto szukać pomocy. Jeśli sami czujecie się od dłuższego czasu przygnębieni, jeśli w głębi siebie czujecie, że coś jest nie tak, to dajcie o tym znać najbliższym, dajcie znać przyjacielowi, dajcie znać komuś, komu ufacie. To również uwaga dla osób wokół, aby po prostu miały otwartość na taką sytuację, aby były gotowe wyciągnąć pomocną dłoń do kogoś, kto to sygnalizuje i tego potrzebuje. Depresja i lęki przestają być tematem tabu, a ze względu na tempo rozwoju świata, ze względu na presję, jaką każdy z nas odczuwa, problem ten jest powszechniejszy niż nam się wydaje. Do wszystkich tych, którym teraz jest ciężko, nie jesteście sami.
Napisałem scenariusz do tego miejsca, przeczytałem go jako całość i doszedłem do wniosku, że jest nieco przygnębiający. Dlatego właśnie chcę tutaj wyraźnie zaznaczyć, że życie D J-a producenta to przede wszystkim chwile radości, niesamowita satysfakcja i spełnienie. Możliwość dzielenia się swoją twórczością, obcowania z ludźmi, którzy ją cenią, doświadczania jedności z szalejącą publiką, to są zdarzenia bezcenne. To właśnie jest to, co napędza artystów, to właśnie to sprawia, że mogą nie spać kilka nocy. Dokładnie o tym mówił Armin van Buuren, który podczas jednego z wywiadów wyznał, że mimo iż z medycznego punktu widzenia nieprzerwane granie ośmiogodzinnego seta no nie jest zdrowe, to robi to, bo to kocha. Jeśli ktoś z Was chce zgłębić temat lub po prostu interesują go źródła informacji, które przedstawiłem w filmie, to wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie filmu, w tym między innymi do badań dotyczących depresji i zaburzeń lękowych wśród osób zajmujących się branżą muzyczną. Na koniec chciałbym podziękować wszystkim, którzy już teraz wspierają mnie na Patronite lub przelali środki na PayPalu. Przed publikacją tego filmu wrzuciłem informację na grupę i już teraz pojawili się pierwsi patroni Essential Music. Mam nadzieję, że materiałami takimi jak ten sprawiam, że macie poczucie, że podjęliście dobrą decyzję. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia już niedługo.